Zapraszamy Was na podsumowanie środowego dnia Piastonaliów.
A witają Was Ania Zaręba
i Dawid Skarbek.
Po raz pierwszy samorząd Uniwersytetu Opolskiego zorganizował wielkie śniadanie dla żaków.
Były kiełbaski, nie, były paróweczki, był chlebek, była do tego wszystkiego musztarda, ketchup, wszystko to, żeby, żebyśmy my, studenci, nie byli głodni.
Zobaczcie, jak studenci walczyli z gastrofazą.
Chodzą biedni studenci głodni, no to się mają czym, czym najeść, przynajmniej raz. <laughs> Przynajmniej raz.
Smacznego.
Dzięki.
Na pewno tysiące.
Jak wygląda praca przy nakładaniu takich parówek?
Bardzo łatwa i przyjemna.
Jest bardzo dużo ludzi i bardzo szybko nam to idzie.
Najedzony student to szczęśliwy student. Po wielkim śniadaniu nadszedł czas na wielkie imprezowanie.
Tłum żaków wyruszył z Błoni Politechniki Opolskiej w kierunku rynku, gdzie odbierali klucze do bram miasta.
Cała ta impreza nosi nazwę Żakinady, czyli barwnego pochodu ulicami Opola.
Zobaczcie, jak kreatywnie się przebierali.
Jesteśmy szlachtą polską z różnych epok, jak widać.
Bardzo kreatywnie.
Jestem rycerzem sedesu.
Żeśmy się zgrali po prostu i tak wyszło, nie?
Chcieliśmy być chirurgami albo lekarzami, a i tak jestem na prawie!
Cześć, jestem Hannibalem z drużyny A w naszym legendarnym G M C.
Spokojnie, jak najbardziej policja nas tutaj eskortuje, samochody pozdrawiają klaksonami.
W myśl naszego hasła promocyjnego, a w Opolu wszystko gra. To jest prawda.
To wy stanowicie największą mniejszość tutaj w tym mieście i to my przejmujemy w tym momencie kontrolę.
Teraz wasze, pokażcie, że tutaj jesteście!
Ta, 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 ta. Na, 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 na.
Aniu, wiesz może, jaki jest największy fenomen, jeżeli chodzi o imprezy typu disco polo?
Nie, nie mam zielonego pojęcia.
Nikt praktycznie nie słucha tego, a każdy zna teksty piosenek. I to wczoraj pokazali studenci pod Essekiem na wielkim weselu party.
Co ty gadasz? Zobaczcie, jak się bawili.
Nawet nie spodziewałem się, że będzie tutaj, że takie tłumy przyjdą.
Zaczynamy dyskotekę, dyskotekę, dyskotekę. Zaczynamy dyskotekę, dyskotekę, dyskotekę.
Józek nowe kroki zna, Henek tańczy breaka. Litka ładne nogi ma, wokół niej kolejka.
To jest czas, w którym trzeba się bawić, na naukę jeszcze przyjdzie.
Jak się bawią? Kim jesteście?
Spartani! Spartanami!
Koszta się nie liczą, tak? Jeżeli szlachta się bawi.
Zaczynamy dyskotekę, dyskotekę, dyskotekę. Zaczynamy dyskotekę, dyskotekę, dyskotekę.
Za nami pierwsza noc koncertów. Wystąpili między innymi Enej
Farbenlehre i koniec świata, ale to nie był koniec świata dla studentów, tylko dopiero początek.
Ten klimat tutaj, przestrzeń, ludzie są zajebiści naprawdę!
Dokładnie.
Są, są różni studenci, są tacy, co słuchają disco polo, są tacy, co słuchają e, elektroniki, są tacy, co niczego nie słuchają, a są tacy, co słuchają Farbenlehre, nie? To wiesz, to nie ma reguły. Natomiast e, ja generalnie Juwenalia to jest impreza, którą sobie chwalę i z reguły lubię grać.
Zespół Enej, nie będę tutaj prorokował, ale jesteśmy dosyć słonecznym zespołem, który w ubiegłym roku no ponad sto koncertów miał tylko raz deszcz e, i koncert i tak się odbył, choć no, no mówmy się, na Juwenaliach deszcz nie robi, jakby robi się wtedy ślizgawka błotna, co też ma swój urok.
Jeśli chodzi o to, że jest wolne na uczelni, to na pewno. To chyba każdy się cieszy z tego powodu. A poza tym można poznać nowych wykonawców, przynajmniej ja ich nie znam, ale dobrze się bawię.
Elegancko.
Nie.
Rozgmoniliśmy chmury, jest ciepło. Będzie ogień.
A wywiady z wczorajszymi wykonawcami znajdziecie pod adresem sto uniopole kropka p l
Oraz Piastonalia Uniopole kropka p l. A dzisiaj przed nami wielki miks gatunkowy, bo wystąpił między innymi Pięć Wadębiec oraz Lux Torpeda.
Strachy na Lachy
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy!